Dwie paki? Było, chyba dwieście dziesięć. <laughs> Ciekawe jak będzie na placu, bo ogólnie to jest trochę sucho teraz. Ja nie wiem jak ta beta będzie latała, ale plac może być oblodzony. Dzisiaj z B M ki trzeba vloga nagrać, powiedzieć co z tym K T M-em jest. O, fajny śnieżek. Lodzik. No, przyczepności trochę łapie, ale fajnie. Tu już wyjeżdżone. Tu może być fajnie przy oponach. O, w ogóle nie hamuje. Nie, przyczepności łapie i już lipa. O. Tu się można pobawić, albo tam jakby się lód rozpuścił. No ale wam powiem co z tym K T M-em. Dlaczego tak się działo? Ogólnie górę silnika muszę zdejmować i sam to będę rozkręcał. Mam nadzieję, że mi jakoś wyjdzie to to. Żeby to rozebrać. Bo zmierzyło się kompresję, to kładzisz nie ma kompresji na lewym cylindrze. Nie ma kompresji na lewym cylindrze, było dziewięć i pół chyba bara, na prawym piętnaście, także za duża różnica. No i ogólnie tak, tam się wlało trochę oleju, żeby to uszczelnić, wiadomo, nie? I jakby był tam, nie wiem, czy cylinder zatarty, czy coś, to na chwilę by złapało większej kompresji, ale tam różnicy w sumie nie było. Dlatego pewnie zaworami ucieka. Więc mam głowicę do zdjęcia, zawory trzeba przejrzeć, bo możliwe, że gniazda są wypalone i to dlatego. Co i by się tu pobawił jeszcze na tym placu. Może tu jakieś opony bym se przyniósł i w tym miejscu polatał, jak tu taki lód samo obraca. O ty, zgasła mi. Dwie paki? Było, chyba dwieście dziesięć. <laughs> Na piątce, poszłaby jeszcze więcej, bo nie było chyba odciny. Ale jaja. A tu piątkę się ciężko wrzuca przez tą łapę. Kurde.
Nie no, fajnie to by polatał, żeby cały plac był, a tu właśnie wyjeżdżone trochę. Bo tak to miejscami przyczepności łapie. W sumie tu jest dużo miejsca. Tak mnie kusi, żeby trzysta sześćdziesiąt zrobić, tu na łapie może bym zrobił. Zrobił. <laughs> Taką trzysta sześćdziesiąt. Szeroki plac to chyba nigdzie się nie wpieprzę. Od tamtej strony bym ten jechał. Najpierw powoli zobaczę, jak to wyjdzie, łapą zawinął. Tak jestem ciekawy, tak jak quadem robię. Na łapie, czy mi wyjdzie zrobić taką? Nie wiem, boję się samochodem, quadem by było lepiej. Dobra, nie, bo jeszcze przyczepności mi tu złapie. I dyfer puści. <laughs> Jak przy dwustu mi załapie tutaj tego, z lodu zejdzie. Tu to z trójki trzeba ruszać. A w ogóle opony też muszę sprawdzić, ile ja mam bieżnika na nich, żeby zaraz ich nie upalić do końca, bo jeszcze nie wrócę. Żeby było całe tak oblodzone, to by fajnie było, kurde, pobawiłby się.
twenty ten and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty, you cats look cleaned up. We bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.